Wątróba! Nie wierzę, kurwa, pierwsza w tym roku. O, cię chuju, ju. Panie. To jest ładna ryba. Ale ta woda jest piękna. Szymek, uważaj na linki, nie?
Na co?
Na linki.
A te bojki do strony są.
No są linami do dna.
Bojka i lina do dna jest tylko.
Tak. Kanibal 12,5 cm. Przed chwilą była ładna akcja. Szczupak wyleciał. Zaatakował raz, odbił się od gumy, po czym przywalił drugi raz. Nie trafił. Założyłem teraz 12 cm kanibala. A zaraz go skuszę. Nie, to za mała pizdeczka ten kanibal. To ten sam. Ten sam, no.
Ten sam?
Tak. Trochę dalej się oddalił stąd. Szybka współpraca z Szymonem. Interwencja, bach, siedzi pierwsza majowa rybka. Piąteczka, mordeczko.
Pioneczka, gratulacje.
O, większy.
Tego mierzymy?
Ale przyjebał. O, ciężka ryba.
Popatrz, i głębiej siedzą.
O, 80 będzie chyba. Ale muci, patrz. O kurwa, ty. Matruwa! Nie wierzę, kurwa, pierwsza w tym roku. O, cię chuju, ju. Panie. To jest ładna ryba. Metr może nie, ale 9 będzie. A, ale idzie.
Mierzymy.
Z roli. Ty. Meter, chłopie, meter. Uuu. Nie, meter nie. A może? Ty, ale jak on się zapiął dziwnie, jak on przywalił. A nie, dobrze.
Oje, kaban. Panie, panie.
Yeah! Piąteczka, Szymonno.
Panie, kurwa.
Piąte, ole kabanisko.
Kurwa.
Uuu!
To już jest nice fish. No.
Dawaj po ten, matę.
Ale chlapnął pięknie.
Stój.
Uważaj, bo w środku jest guma. Odepnij najpierw zabezpieczenie. Uważaj na kotwicę. Patrz tu, ale łeb ma. Krab. Kraby. Zobacz. Ale na krabami nawpychany. Zobacz. Czujesz?
No.
Tutaj.
Tu, no.
Po. Fuh. Dobra, jeszcze jedną pierdolnij. Tą piękną.
Czekaj, filmik nagrywam.
Ale fotkę też zrób jeszcze.
Piękne 92 cm, 93.
3. 93.
Wraca do wody, pięknie ubarwiona. Brzuszek wypchany krabami.
93 cm. Wraca pięknie do wody. Ale ma piękne kolory. Ale patrz, jak wypchana jest, ty. Normalnie kule, kamienie czuję tu. Ja. Yeah.
Poszło!
Patrz, dałem mu swoją wędkę, żeby mu odczepić zaczep, a on łowi szczupaki na moją wędkę. No to jest wariat dopiero, Simonix. <laughs> To ten sam sznurek, no dawaj go do mnie. Ta drugi idzie, patrz, drugi.
Gdzie?
Tam za nim drugi idzie. Dawaj, dawaj tu pięknie go do podbieraka, dwa wejdą. Dawaj go, patrz. Patrz, patrz. Gdzie jest ten drugi? Patrz, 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 człowieku, ty.
Tu jest, tu. Ale jest.
<laughs> Pięknie. Popuść żyłkę. <laughs> Kurwa, prawie dwa, człowieku, prawie dwa wlazły do podbieraka.
Co na tego oksa? No i dlatego przetarło.
O, idzie następny, patrz. Patrz, patrz, patrz. Dwa idą, patrz, nie wierzę, kurwa, jeszcze dwa, stary. Widzisz to?
No.
Dwa pajki, patrz. A więc trzy szczupaki wyciągnięte. Szymon przed chwilą jeszcze jednego wytargał. Odprowadzał go drugi szczupak. Prawie dwa wleciały do podbieraka. Fajna akcja, śmieszna. Łapy pociachane, jak widać. Jedna, druga. Sezon szczupakowy wchodzi na dobre. Z tego co widać. No super, fajnie. Dzieje się coś super, jest naprawdę. Łowimy, szukamy, big mamy. Nie wiem co to, bo się strasznie mocno trzepie, ty.
No jak szczupak. O! A, szczupak. Nieduży. Ale ładny. 70. Ale opór jaki stawia, ty.
Nie, z 80.
Ładny. Piękna bestia.
Ale to ciemny jest.
No. A, piękna bestia.
Będzie 80.
<laughs> No nie chcę, ty.
Będzie 80.
Yeah! Trzecia rybka.
Będzie. Trzeba go zmierzyć.
Piątka.
Ładnie.
Ładny, no ale widzisz, ta woda teraz z tego kąta, jak jest cień z tej strony, to pokazywała woda, że jest mały, nie? Z daleka nie było widać, że jest duża ryba.
No, 80 będzie. Ja bym go na matę wrzucił.
Pięknie się wyczepił. Trzecia rybka dzisiaj u mnie. Bardzo piękny szczupak. Przywalił z dna, jak widać zresztą w pijaweczkach.
Ja bym go mierzył, bo z 80 będzie miał.
Wracaj. Tam nie będziemy mierzyć. Szybciutko do wody. Ale lokomotywa piękna. Piękny pajk. Naprawdę piękny, no. Patrz, jak spokojnie odchodzą rybki ode mnie. Cztery rybki dzisiaj mamy z Simonem na koncie. Kolejne cztery wychodziły, jednak nie chciały zaatakować. Wychodziły nawet po dwa szczupaki naraz do przynęt. No co no, otwieramy sezon w Belgii wraz z Simonem. Próbujemy, szukamy. Jeszcze nam zostało jakieś 200 metrów do końca łowiska tutaj i... No strzelił, nie? Raz się, nie wiem czy się ukuł, ale jest mega głodny.